Wkrótce przed ośrodkiem kultury wyrośnie las. Szum lasu, śpiew ptaków to najwspanialsza muzyka płynąca z natury. Dźwięki Waszej wyobraźni to cała gama barw. Stwórzcie własną nutkę, przynieście ją do nas i pokażcie, co Wam w duszy gra. Dzięki Waszym nutkom w naszym lesie rozbrzmiewać będzie niezwykła muzyka. Oto nasza pierwsza propozycja. Kochani, pamiętajcie o tym, aby tworząc nutkę, używać materiałów, które będą odporne na warunki atmosferyczne, ponieważ nutka będzie wyeksponowana w plenerze. Zwróćcie uwagę na to, że już sam kształt płyty tworzy jeden z elementów nutki. Kolejny element musimy sobie wykonać z dowolnego rodzaju pianki. Ja używam akurat arkusza kreatywnej pianki do działań plastycznych. Wy możecie użyć materiałów, jakie macie pod ręką. Wycinamy dwa takie same elementy. Następnie piankę musimy usztywnić. Najlepiej to wykonać patyczkiem do szaszłyka. Taki patyczek musimy dokładnie przykleić do naszej pianki. Następnie elementy łączymy ze sobą. Doklejamy płytę, czekamy, aż klej dokładnie wyschnie. Ja już wcześniej przygotowałam taką nutkę. Możemy ją jeszcze ozdobić elementami z pociętych płyt C D. Poproście rodziców o przygotowanie takich kawałków płyt. Będą one na pewno świetnie odbijały światło w plenerze.
Nasza nutka jest już właściwie gotowa. Możemy ją jeszcze ozdobić cekinami. Do wykonania kolejnej nutki wykorzystamy stare klamerki, nadamy im drugie życie. Bazą będzie również płyta C D. Klamerki łączymy ze sobą, wpinamy jedną w drugą. Przy łączeniu klamerek warto też dać troszeczkę kleju, co zabezpieczy nam konstrukcję przed rozpadnięciem. Tak przygotowane elementy wpinamy na naszą płytę i ostatni wykończeniowy element formujemy na kształt nutki. Teraz czekamy, aż nasza nutka wyschnie i możemy ją ozdobić w dowolny sposób. Ja wykorzystałam różnego rodzaju, rodzaju pozostałości po bukietach. Związałam kawałek takiej kolorowej wikliny w ślimaczka. Można tą ozdobę przymocować do naszej nutki i ostatnie elementy dekoracyjne dokładamy do naszej pracy. Wszystko oczywiście sklejamy. Również drewniane patyczki do lodów to materiał do wykonania kreatywnych prac. Może z nich powstać wspaniała nutka. Patyczki łączymy ze sobą. Układamy je w następujący sposób, najlepiej na taką zakładkę, aby się razem ze sobą trzymały. Patyczki dobrze sklejamy. Układamy już częściowo kształt nutki. Kolejny element możemy sobie wykonać z takiej na przykład korkowej podkładki.
Gdy mamy już podkładkę dociętą, łączymy za pomocą kleju z naszą nutką. W efekcie końcowym nutkę możemy przyzdobić kawałkiem ozdobnego materiału. Mogą się przydać również kolorowe guziki. Możecie wykonać również pracę z papieru. Taka praca dostarczona do nas trafi do laminatora. Jest to takie urządzenie, które zabezpiecza przed zniszczeniem oraz wilgocią. Folia usztywni również papier. Warunkiem jest format nie większy niż A trzy. Dekoracje muszą być płaskie, bez odstających elementów. Mogą być wykonane własnoręcznie lub za pomocą ozdobnych dziurkaczy. Prace zostaną wyeksponowane z jednej i z drugiej strony, dlatego zadbajcie o estetyczne ich wykonanie.